Witajcie na kanale Crypto Stasiak. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o e, ciepłym, właściwie ciepłym, czyli online'owym e, wallecie, e, którym jest Trust Wallet. Przegadamy sobie, jak go zainstalować, jak go ustawić, jak przechowywać hasła i seed phrase'y, jak przesłać na portfel, jak przesłać z portfela, jak go zabezpieczyć. Ogólne ustawienia, po prostu taki tutorial od A do Z, tak żeby każda nowa osoba, która gdzieś tam zaczyna e, zabawę w świecie krypto, krypto wiedziała, jaki portfel wybrać, jak się go po prostu używa. Także nie przedłużając, zaczynajmy odcinek. A więc moi drodzy, na początek tak naprawdę mając smartfona musicie sobie wejść w App Store czy na Androidzie w ten sklep androidowy i ściągnąć tutaj taką aplikację, jaką jest Trust Wallet. Trust Wallet sobie wpisujecie i znajdziecie taką oto aplikację Trust i Crypto Bitcoin Wallet. Oczywiście ja go już miałem kiedyś ściągniętego, ale zrobię to wszystko od początku, żebyście zobaczyli, jak cały proces wygląda. Także klikacie i ściągacie sobie tą aplikację, ten portfel. Po ściągnięciu tej aplikacji tak naprawdę albo możecie ją od razu otworzyć, albo możecie sobie przejść tutaj do swoich aplikacji. Klikacie Trust Wallet i po kliknięciu w Trust Wallet włączy Wam się oczywiście ta aplikacja i teraz przejdziemy sobie krok po kroku, jak ją odpalić, jak tutaj zrobić z tymi seed phrase'ami i z całą konfiguracją. Także w sytuacji, w której oczywiście mielibyście wallet, możecie kliknąć I already have a wallet i tutaj po prostu wpisujecie te swoje hasła, które, do których zaraz przejdziemy i oczywiście zaimportuję Wam całą historię, właściwie nie historię, tylko całą Waszą liczbę kryptowalut, ilość kryptowalut, którą mieliście na portfelu. Także jeżeli ten portfel na przykład gdzieś tam odinstalujecie, zainstalujecie później na nowym telefonie, to jak najbardziej jest oczywiście możliwość odzyskania tych waszych e, kryptowalut. Ale tutaj robimy sobie nowy, klikamy Create a, Create a New Wallet. E, oczywiście ze wszystkim się zgadzamy, tutaj tego czytać jakoś bardzo nie musimy. Oczywiście jeżeli ktoś chce, no to jak najbardziej śmiało. Continue i teraz sobie robimy kod, który będzie służył do odblokowywania aplikacji stricte, jak sobie po prostu ją otworzycie w telefonie. Tutaj dla celów filmu zrobimy sobie oczywiście same jedynki, powtórzymy jeszcze raz hasło do logowania i w tym momencie mamy możliwość zrobienia backupu naszego walleta, prawda? Albo tutaj sobie zrobienie nowych, nowego po prostu tego walleta, czyli musimy sobie zrobić test. Tutaj jest, co się stanie, Jeżeli na przykład zgubimy nasze secret phrase'y. No to możemy sobie na przykład kliknąć wszystkie trzy, no bo to musi być odklikane i klikamy Continue. I teraz uwaga, tutaj jest bardzo ważna rzecz, ponieważ to są wasze secret phrase'y do tego, abyście potem, jeżeli na przykład ten portfel gdzieś usuniecie, zgubicie telefon i zainstalujecie sobie go na nowym urządzeniu, to żebyście po prostu mogli tymi seed phrase'ami, czyli takimi waszymi, jakby tym dłuższym hasłem dwunastosłowowym, wpisali sobie w nowy portfel. Czyli teraz klikacie sobie, oczywiście możecie teraz zrobić na chwilę tego zdjęcie lub najbardziej co polecam tak naprawdę to jest zapisanie tych secret phrase'ów na kartce, ponieważ przechowywanie ich na kartce lub w pamięci będzie najbezpieczniejsze. No dlatego, że jeżeli zrobicie zdjęcie, trzymacie na telefonie, ktoś wam zhakuje telefon, wyjmie zdjęcia, to będzie znał po prostu wasze wszystkie seed phrase'y do waszego portfela na Trust Wallecie. Ja sobie zrobiłem celem filmu i tego tak jak zawsze robię na, na, tak naprawdę, zrobiłem sobie zdjęcie tych słów, żeby zaraz je po prostu przepisać. Zdjęcie oczywiście zostanie usunięte, zapisane seed phrase'y na kartce i schowane w bezpiecznym miejscu. Także tutaj sobie klikamy Continue i teraz musicie te secret phrase'y wybrać w odpowiedniej kolejności, tak jak było na poprzednim okienku. Czyli tu jak sobie jeszcze raz wrócimy, pierwsze, drugie, trzecie, czwarte, piąte i w tej kolejności musicie sobie ułożyć w tym momencie seed phrase'y. A więc przejdźmy sobie po kolei. Wallet to oczywiście jest miejsce tutaj po lewej na dole, gdzie jest nasz wallet, gdzie są nasze fundusze. Oczywiście te tokeny, które tutaj mamy, zostały dodane defaultowo, ale w sytuacji, w której damy sobie add tokens, możemy poszczególne tokeny wyłączyć, wyszukać możemy sobie tokeny, czyli na przykład Fantom, dodać sobie go, możemy sobie dodać też Algo, prawda? Kliknąć OK i wtedy te nasze tokeny, które sobie tutaj wybraliśmy, będą się pojawiać. Oczywiście w sytuacji, w której danego tokena na przykład nie ma na liście, chcecie dodać jakiś token customowy, prawda? Czyli na przykład wejdźmy sobie teraz, znaleźliście sobie na CoinMarketCapie, CoinMarketCap, znaleźliście sobie jakiś token. Przykładowo jest to token Retriba, prawda? Klikacie sobie Retrib i teraz tutaj, jak jesteście na CoinMarketCapie, na dole, prawda, będziecie mieli Kod źródłowy tak naprawdę tego Retriba. I w tym momencie pod ceną macie kontrakt. Klikacie tutaj na te dwa kwadraciki, ten kod źródłowy Wam się kopiuje, prawda? I przechodzicie z powrotem do Trust Walleta. Oczywiście Trust Wallet będzie wymagał jeszcze raz od razu zalogowania się. Ja tutaj akurat mam z palca, zależy jaki telefon, tak sobie będziecie logować. Gdy oczywiście Face I D lub palec Wam nie zadziałają, musicie wpisać to hasło, które ustalaliście na początku, sześciocyfrowe. I teraz dodajemy token customowy, czyli tego Retriba, którego tutaj, jak sobie wyszukacie, prawda, to ogólnie rzecz biorąc nie ma. Widzicie, nie ma takiego tokenu. I więc jeżeli nie ma takiego tokenu, klikacie sobie Add Custom Token. Oczywiście, gdy się ten Wam Add Custom Token nie wyświetli, tutaj po lewej stronie na górze macie taki plusik, który jak klikniecie, również przejdzie Wam do dodawania customowego tokenu. Klikacie, wybieracie sobie sieć. Oczywiście tutaj w tym miejscu jest to sieć Fantom, więc macie kontrakt Fantom i kontrakt. Wracamy do Trust Walleta. Więc musimy sobie znaleźć Fantoma. Klikamy Fantoma, ponieważ jest to token na sieci Fantoma, na blockchainie Fantoma i klikamy w kontrakt adres, wklejamy. Cała reszta automatycznie nam się po prostu wypełni i klikamy po prawej stronie na górze zachowaj. I taki token nam się tutaj w tych naszych tokenach pojawi. On oczywiście może nie mieć obrazka, ale jakby to nie jest żadna przeszkoda, ponieważ będzie działał tak jak każdy inny. Jak klikniecie oczywiście w każdy token, możecie sobie wejść na wykresik, zobaczyć sobie market cap, wolumen, circulating supply na dany moment. Oczywiście w każdym tokenie, jaki macie na portfelu, możecie coś takiego e, zrobić. Oczywiście nie zachęcam do kupowania kryptowalut poprzez wallet, ponieważ tam są różnego rodzaju aplikacje, które musicie połączyć przez portfel. To też nie jest do końca bezpieczne. Lepiej kupić sobie e, dane kryptowaluty na giełdzie, którą używacie, po czym przesłać. Ale przejdźmy sobie może do następnej rzeczy, czyli jaką są ustawienia. Oczywiście jak wejdziecie w ustawienia, wallets, main wallet, możecie sobie dodać jakiś inny wallet, w którym na przykład będziecie mieli inne kryptowaluty, więc tutaj możemy sobie dodać wallet i również dodać następny. Ale dajmy na to, że zostawiamy ten main wallet. Oczywiście nazwę tutaj sobie możecie zmienić. Możecie sobie wpisać Crypto Stasiak, ja sobie wpisuję, oczywiście wy sobie wpiszecie co chcecie i zachowujecie. I teraz ten wallet nazywa się walletem Crypto Stasiak. Widzicie, tutaj masz, ma, mamy pieniądze i Crypto Stasiak. Dajecie sobie settings i oczywiście tutaj w settings, jak klikniecie, możecie sobie zobaczyć, jak gdzieś zgubiliście karteczkę z waszymi seed phrase'ami. Show secret phrase. Oczywiście musicie się zalogować hasłem lub palcem, zaznaczyć wszystkie tutaj te rzeczy, które tam się wyświetlą i pokażę Wam się secret phrase, które mieliście na początku przy tworzeniu tego portfela.
Wróćmy sobie do początku i przejdźmy sobie w ustawieniach do Security, czyli najważniejszej rzeczy, jaka jest na wallecie. I tutaj jak przejdziecie sobie do Security, to zachęcam do włączenia wszystkiego, czyli App Lock, e, aplikacja będzie się blokowała po każdym jej wyjściu. Automatyczne e, zablokowywanie aplikacji, nie jak wyłączycie ją po minucie, po pięciu, po godzinie, tylko od razu, ponieważ to jest najbezpieczniejsze, e, najbezpieczniejsza rzecz. Lock method ma oczywiście, oczywiście passcode i Touch I D, tutaj jak chcecie, i transaction signing. To jest bardzo, bardzo ważna rzecz, ponieważ przy każdej transakcji wychodzącej z waszego portfela e, będzie Was pytało właśnie o to hasło lub wasz palec lub waszą twarz. Więc to zaznaczamy, ponieważ to jest dodatkowa rzecz dla security, gdzie jak ktoś by wszedł do waszego portfela, to nie puści, nie, nawet gdzieś zostawicie telefon i, i zostawicie portfel włączony i ktoś będzie chciał e, przesłać sobie kryptowaluty, to nie zrobi tego, ponieważ przy każdej transakcji będzie musiał się jakby dodatkowo zalogować. I oczywiście tutaj mamy push notifications, oczywiście zostawiamy włączone, żebyście mieli każdą transakcję na portfelu notyfikowaną i preferencje. Oczywiście tutaj możecie sobie zmienić, możecie sobie wybrać walutę, po jakiej wam się będzie wyświetlała kwota waszych pieniędzy na Trust Wallecie i już sobie widzicie, tutaj mamy na przykład złotówki. Oczywiście App Language angielski lub jakieś inne języki, jakie chcecie, ale w tej sytuacji nie ma sensu, ponieważ polskiego nie ma, więc możemy sobie zostawić English. Price Alerts, Wallet Connect, jak sobie klikniecie, to to jest też bardzo ważna rzecz, bo jak będziecie przeglądać browsera, do którego zaraz przejdziemy, łączyć się z różnymi stronami, to ważne, żeby potem z tymi stronami się rozłączyć, więc nawet jak zapomnicie się rozłączyć, wchodzicie sobie w Wallet Connect i tutaj Wam pokażą się miejsca, aplikacje lub strony, z którymi byliście połączeni. I w momencie, w którym tutaj się coś takiego pojawi, no to oczywiście trzeba to wyłączyć, diskonektować te połączenia, żebyście portfela nie mieli narażonego na jakiekolwiek włamy hakerskie. No i oczywiście tutaj jakieś tam telegramy, Twittery, Help Center i tak dalej. I teraz co zrobić, jak zrobić, żeby otrzymać na portfel tokeny? Czyli załóżmy, że kupiliście sobie na przykład na giełdzie jakąś kryptowalutę, prawda? Przyjmijmy sobie, że byłby to na przykład, nie wiem, T R X. Dajmy sobie receive, wpiszmy sobie T R X, czyli Tron. Mamy, cofamy, cofamy, żeby wejść do tego głównego miejsca. I o co tutaj chodzi? Pamiętajcie, że przy każdej transakcji, jaka się wydarzy na waszym portfelu, nie mówię wpływ na portfel, ale wypływ z portfela, musicie mieć daną kryptowalutę na pokrycie, na pokrycie transakcji. Więc jeżeli będziecie sobie przesyłać z portfela stablecoiny, potrzebujecie mieć T R X-a, ponieważ przesyłanie stablecoinów będzie pobierało prowizję w Tronie, czyli w T R X-ie. Jeżeli będziecie przesyłać jakieś inne kryptowaluty oparte na sieci, na przykład Binance Chain, no to musicie mieć B N B czy B N B Smart Chain na portfelu.
E, I teraz w takiej sytuacji, jak chcemy otrzymać Trona, klikamy sobie T R X, klikamy sobie Receive i tutaj pojawia nam się taki Q R kod z numerem. Oczywiście możemy sobie ten numer skopiować na dole po lewej stronie i wkleić na giełdę, lub jeżeli przesyłamy, tak jak ja teraz, żeby Wam pokazać mm, trochę T R X-a, wystarczy nam, e, ten Q R kod, ponieważ ja ten Q R kod sobie w tym momencie drugim telefonem sczytuję, on mi automatycznie wpisuje adres. E, zaraz Wam pokażę też, jak to się robi, tylko prześlemy i tutaj T R X amount możemy sobie, prawda, e, wysłać. Czyli na przykład wpisujemy sobie, że chcemy przesłać, ja na drugim telefonie to robię pięćdziesiąt T R X-ów. Przesyłamy, ja u siebie na telefonie oczywiście wszystko potwierdzam i w tym momencie pięćdziesiąt T R X-ów puściłem na portfel tutaj Trust Walletowy. Oczywiście chwilę trzeba będzie, e, poczekać na tą sytuację, ponieważ zależy jaka sieć, e, na każdej sieci różnie te kryptowaluty po prostu sobie, e, przechodzą. Oczywiście widzicie, dostałem powiadomienie Receive pięćdziesiąt T R X. Odświeżamy sobie i mamy, że otrzymaliśmy pięćdziesiąt T R X-ów. I teraz w sytuacji, w której mamy te pięćdziesiąt T R X-ów, oczywiście możemy je gdzieś tam dalej wysłać. Jakbyśmy mieli tu jakieś stablecoiny, czyli U S D T lub U S D C i chcieli je przesłać na giełdę, no to ten Tron, czyli T R X, będzie nam służył do pobierania prowizji za transakcję. Ale teraz chcemy z powrotem, powiedzmy, przesłać sobie tego T R X-a gdzieś do kogoś, czy to jakby załóżmy T R X może być jakakolwiek inna kryptowaluta, do kogoś, prawda? Czyli ktoś sobie tam klika receive i tak dalej, jak wcześniej pokazałem, prawda? I wy teraz, żeby wysłać tego Trona, klikacie w Trona, klikacie send i tutaj macie recipient address. Możecie go wkleić oczywiście lub wpisać ręcznie, jeżeli chcecie. Możecie również kliknąć ten kwadracik i pojawi Wam się, y, możliwość ściągnięcia tego, e, waszego kodu z innego telefonu. Oczywiście chcemy uzyskać dostęp do aparatu i tutaj najeżdżamy sobie na ten Q R kod. Widzicie? Sam się wpisał numer i wpisujemy T R X amount. Możemy wpisać liczbę, jaką chcemy. Możemy również wpisać max T R X. Klikamy Next. I tutaj nam pokazuje, że network fee akurat jest zero, ponieważ jak T R X-a przesyłamy na T R X-a, to tej prowizji tutaj, e, nie mamy. Klikamy Confirm, oczywiście potwierdzamy naszym palcem, tak jak Wam ustawiłem na początku i cała kwota T R X-a została wysłana, e, do mnie na drugi mój docelowy, prawda, e, portfel. Widzicie, tutaj poszło send, klikacie sobie send, macie potwierdzenie transakcji i już środków na waszym portfelu po prostu nie ma. Możemy sobie kliknąć, sprawdzić.
Następną dosyć ciekawą rzeczą, jeżeli chodzi o Trust Walleta, jest takie coś jak browser. Tutaj na dole macie browser. Jak sobie klikniecie w browser, na przykład chcecie kupić jakieś kryptowaluty na zdecentralizowanej giełdzie, jaką jest na przykład PancakeSwap. Więc tutaj w tym browserze wpisujecie sobie PancakeSwap i klikacie szukaj. On Wam tutaj wyszuka stronę PancakeSwapa, wchodzicie sobie na PancakeSwapa, oczywiście chcecie się połączyć z main wallet, tak, chcemy się połączyć z main wallet. Jesteśmy na Pancake'u, sprawdzamy, tak, jest disconnect, więc jesteśmy połączeni. Wchodzimy sobie w trade'a, tutaj chcemy zrobić jakiegoś e, trade'a, więc oczywiście musimy kliknąć najpierw Connect Wallet, wybrać More, ponieważ nie było tu Trust Walleta, kliknąć Trust Wallet, jest Main Wallet na Binance Chainie, kliknąć Connect i w tym momencie, jakbyśmy mieli jakieś kryptowaluty, moglibyśmy tutaj robić jakieś trade'y. Czyli w takiej sytuacji, w której tu jesteśmy, mielibyśmy B N B, chcemy kupić cake'a i po prostu klikamy e, cyfry, liczby, jakie chcemy sobie poprzelewać i wszystko tutaj intuicyjnie po drodze potwierdzamy. I pamiętajcie, że po każdym zakończeniu, jak sobie nawet teraz klikniecie tutaj, wyjdziecie z tego, z tego browsera, klikniecie sobie settings, sprawdzacie sobie na Wallet Connect. Tutaj akurat się nie wyświetla, e, dlatego że PancakeSwap automatycznie, powiedzmy, się e, wyłącza, chociaż ja osobiście e, względem bezpieczeństwa zawsze po na przykład zakończonym e, tradzie lepiej sobie kliknąć tutaj koło tego portfela w górę, disconnect i już nam się to wyłącza, disconnectuje nam ze stroną i potem po prostu wracamy sobie do naszego walleta. Także tutaj te podstawowe funkcje, myślę, jak najbardziej są proste. Oczywiście na tych walletach można również stakeować dane kryptowaluty i tutaj na przykład jak wejdziecie sobie w Tron, oczywiście nie każda ma możliwość tego stakeowania, ale jeżeli na przykład jesteście w tym miejscu, gdzie ja, weszliście sobie w Trona, weszliście sobie w staking, mielibyście tutaj więcej tego Trona, no to klikacie sobie ilość, jaką chcecie stakeować, minimum to jest jeden, A P R, czyli roczny zysk, to jest między trzy pięćdziesiąt cztery a pięć zero sześć i zablokowany oczywiście jest wtedy T R X na trzy doby, no bo taki jest wymóg, czyli przez trzy doby tego T R X-a nie będziecie w stanie wyciągnąć. No i klikacie sobie stake, w takiej sytuacji potwierdzacie i macie zastejkowane wasze monety. Także jeżeli chodzi o Trust Walleta, jest to taki podstawowy poradnik z rzeczami, które na pewno początkującemu się przydadzą. Oczywiście, jeżeli będziecie mieli jakieś pytania, piszcie śmiało w komentarzach, zadawajcie pytania. Zapraszam również do mojej grupy telegramowej, jak i discordowej, której opis jest w opisie tego filmiku. Tam również oczywiście robimy live'y i możemy się więcej dowiedzieć, więcej wytłumaczyć dla ludzi, którzy są nowi, którzy chcą się czegoś dowiedzieć.
Moi drodzy, bardzo dziękuję za oglądnięcie odcinka. Mam nadzieję, że coś Wam tam pokazało, coś Wam tam pomoże w ustawianiu tego portfela. Ja osobiście uważam, że jest to jeden z najfajniejszych, jak nie najfajniejszy portfel online'owy na smartfona, czy na wtyczkę w na przykład Firefoxie czy Chromie. Osobiście go dosyć mocno używam, dosyć długo go już używam, więc jak najbardziej mogę powiedzieć, że ja osobiście jestem zadowolony, jest najbardziej intuicyjny, najbardziej przejrzysty, po prostu najlepiej mi się go używa, ale oczywiście wszystko, co w tym filmie mówię, nie jest żadną, w żadnym sensie poradą inwestycyjną. Sami powinniście zdecydować, sami powinniście wybrać portfel, który według Was będzie dla Was najlepszy, najwygodniejszy. Ja tylko pokazuję tak naprawdę, co ja wybrałem, z czym mi się dobrze e, pracuje. Także jeszcze raz wielkie dzięki i do następnego odcinka.